Live'a dzisiejszego wieczoru i właściwie dzisiejszego weekendu, bo cały weekend dla całego zespołu Mazury dwadzieścia cztery jest bardzo, bardzo aktywny. Wy wypoczywacie, my ciężko pracujemy. Mój szef poprosił mnie, żebym się z Państwem przedstawił, jako że to moja pierwsza transmisja. Witam Państwa serdecznie, nazywam się Karol i spędzicie ze mną dzisiaj dwa live'y. Ja jestem właśnie w porcie Ognisty Ptak i w hotelu Ognisty Ptak, gdzie dzisiaj jest wyjątkowy koncert, bo jest to koncert zespołu Cztery Refy, który właśnie dzisiaj miał odsłonięcie gwiazdy, swojej prywatnej gwiazdy, wielkiej gwiazdy szantowej, moi drodzy. Witam Was serdecznie. Zaraz przejdziemy do tawerny, żeby zobaczyć, jak ta scena wygląda, jak oni tam koncertują i jak grają. Jeszcze chciałbym Wam pokazać, jak wygląda ta aleja, ta gwiazda. Tutaj mamy, o, Państwo przechodzą właśnie po Alei Mazurskich Gwiazd Szantowych. To była chyba już dwunasta odsłonięta gwiazda. Wkrótce będzie fotorelacja oczywiście na naszym portalu i zapraszam, żeby się z nią zapoznać. Prawdopodobnie po weekendzie Bożego Ciała. Jak widzicie, zachód zachwyca. Każdy sobie robi zdjęcie, no bo jest naprawdę, naprawdę, naprawdę magiczny. Moi drodzy, przechodzimy powoli do tawerny. Powiem jeszcze, że jeżeli chodzi o pogodę, zdecydowanie się poprawiła. Nie mamy już chmur, jeszcze został odrobina, odrobina wiatru jeszcze została. Jakby to powiedział mój wuefista, pozdrawiam serdecznie, jest rzeźko, jest rzeźko, moi drodzy. Ale przejdźmy do tawerny, żeby zobaczyć, jak zespół występuje. O, akurat trafiliśmy chyba na ten moment przerwy. Jak widzicie, ludzi jest mnogo, ludzi jest mnogo. Wszystkie stoliki zajęte. Jeżeli chodzi o hotel, też w recepcji zapytałem, jak wygląda sytuacja z obłożeniem. No to sto procent pokojów. O, spróbujemy przejść.
Jeden zwał się Prince of Lubeck, a ten drugi Prince of Wales. Płyńmy dalej wzdłuż wybrzeży High Barbary. Ej, w tłumie tam na maszcie starego słychać wrzask. Wieje wietrze nam wieje, wietrze z całych sił. Patrz uważnie dookoła, potem wszystko melduj nam. Płyńmy dalej wzdłuż wybrzeży High Barbary. Przed dziobem nic nie widać i za rufą pusto też. Wieje wietrze nam wieje, wietrze z całych sił. Ale z nawietrznej jakiś statek zmienił kurs i zbliża się. Płyńmy dalej wzdłuż wybrzeży Haj, Barbary. Ahoj! Hej, ahoj! Kapitan znów się drze. Wiej wietrze nam wiej, wiej wietrze z całych sił. Kim jesteś, śmiałku, komu służysz, czego od nas chcesz? Płyńmy dalej wzdłuż wybrzeży, haj, Barbary. Nie służę ja królowej, a panem jestem sobie sam. Wiej wietrze nam wiej, wiej wietrze z całych sił. A kapitaci złej załogi statek wnet sfoldują wam. Płyńmy dalej wzdłuż wybrzeży, haj, Barbary. I gruchnęły nasze działa, a potem salwa jeszcze raz. Wiej wietrze nam wiej, wiej wietrze z całych sił. Aż wierny Prince of Lubeck piracki złamał maszt. Płyńmy dalej wzdłuż wybrzeży, haj, Barbary. Litości błagał pirat, ostatnie chwile te. Wiej wietrze nam wiej, wiej wietrze z całych sił. I wreszcie znalazł litość, kiedy spoczął już na dnie. Płyńmy dalej wzdłuż wybrzeży, haj, Barbary.
Marcin Bednarczyk.
I północne brzegi Afryki. Wiele dziesiątek lat trwające wojny między piratami a kolejno Anglikami, Francuzami, Portugalczykami. Tłukli się tam niemiłosiernie. Ale my wróćmy do spokojniejszych miejsc.
Teraz, teraz można potańczyć, jakby ktoś chciał i miał miejsce oczywiście.
Wyobraźcie sobie Państwo te stare żaglowce, tego skrzypka grającego taką muzyczkę i tych facetów tańczących po prostu dla rozrywki.
Błękitna ostryga.
Prawda? Prawda, że nowoczesnymi. Okej, na, na, na zakończenie tej pierwszej części jeszcze jedna szanta, bo wiecie Państwo, no szanty, szanty to jest pojęcie takie dosyć uogólnione w naszym kraju.
Dancing, mostly dancing.
Szantami określamy w tej chwili wszystko, co jest związane z piosenką żeglarską, z, z mokrą piosenką.
Właśnie. Kto określa, ten określa.
Dobrze, dobrze.
A tak w ogóle to akurat to, co zaśpiewamy, będzie w konstrukcji, w swojej jakby melodyce, dokładnie rzeczywiście starą szantą, ale w cudzysłowie jednakowoż, bo tak naprawdę to zupełnie o czym innym jest pieśń, którą Anglicy skonstruowali na starych fundamentach. My ją poznaliśmy pierwsz, za naszym pierwszym dużym festiwalem w Anglii w osiemdziesiątym siódmym roku zeszłego stulecia, kiedy to nagraliśmy ją sobie, bo pięknie brzmiała, wykonywana przez oryginalnych Angoli, a potem nie mogliśmy przejść przez jedno niezrozumiałe dla nas słowo, nie wiedzieliśmy, o czym to jest. Może, może, może wy wiecie, co to jest T E U. Ja już teraz też wiem i tym, co nie wiedzą, wytłumaczę później, bo chłopcy się denerwują, że, że gadam zamiast śpiewać.
And as I saw in a tail,
Rolling up and rolling down,
I wondered where they stowed the crew.
Rolling down the river, rolling up and rolling down, we all get drunk until we found twenty-four hours to turn around.
To go.
Rolling down the river.
Gdy pierwszy raz ujrzałem ją tu,
W górę raz hej ciągnąć tam,
był to już wrak, a nie żaden cud.
Nie masz sił, to spływaj. W górę raz hej ciągnąć tam, wieczorem uśmiemy się Bristol Town. Przez całą dobę robota trwa, nie masz sił, to spływaj.
Wziął całkiem szereg, a w jak dzwon.
W górę raz hej ciągnąć tam,
Powiedział Boston na niej przez rok.
Nie masz sił, to spływaj. W górę raz hej ciągnąć tam, wieczorem uśmiemy się Bristol Town. Przez całą dobę robota trwa, nie masz sił, to spływaj.
Dziewuchy w tym porcie to takie są,
W górę raz hej ciągnąć tam,
że choćbyś już konał, to jeszcze chcą.
Nie masz sił, to spływaj. W górę raz hej ciągnąć tam, wieczorem uśmiemy się Bristol Town. Przez całą dobę robota trwa, nie masz sił, to spływaj.
A gdy do portu dociągniesz już,
W górę raz hej ciągnąć tam,
to zaraz następna przekręca klucz.
Nie masz sił, to spływaj. W górę raz hej ciągnąć tam, wieczorem uśmiemy się Bristol Town. Przez całą dobę robota trwa, nie masz sił, to spływaj.
Chłopaki na piwie, a ja tu sam.
W górę raz hej ciągnąć tam,
Tak mi się chciało do portu bram.
Nie masz sił, to spływaj. W górę raz hej ciągnąć tam, wieczorem uśmiemy się Bristol Town. Przez całą dobę robota trwa, nie masz sił, to spływaj.
Nareszcie ja też urwałem się,
W górę raz hej ciągnąć tam,
mój kuwel smakuje, już znowu wiem.
Nie masz sił, to spływaj. W Gwiazdkę i ciągnąć tam, wieczorem uśmiecha się Bristol Town. Przez całą dobę robota trwa, nie masz sił, to spływaj.
Dziękujemy ślicznie. Słuchajcie, kochani, zapraszamy na krótką przerwę regeneracyjną, bo wiecie, my już czterdzieści lat na scenie. Zregenerujemy się trochę i wracamy do Was za jakieś piętnaście minut.
No i kochani, tak jak usłyszeliście, teraz zespół zaprosił na przerwę, wypełnił całą, całą tawernę. Przepraszam panią. My wracamy sobie do portu, zobaczyć, jak tam wygląda sytuacja pogotowa. Przepraszam. Jak widzicie, ciężko jest przejść, nie jest to łatwe. Ciężkie jest życie, dokładnie. Pan mnie tutaj podsumował. Nie bez drobnych przeszkód technicznych, ale udało się nam zrealizować tą transmisję. Ja Was jeszcze zapraszam na kolejne transmisje, bo można powiedzieć, że co pół godziny odwiedzamy kolejne porty. Oczywiście nie odwiedzimy wszystkich portów, w których coś się dzisiaj dzieje, ale staramy się pokazać Wam jak najwięcej, żebyście po prostu wiedzieli, wiedzieli, co się dzieje na Mazurach. Ci, którzy pływają, dzięki temu mogą sobie zaplanować swoją podróż, a ci, którzy zostali w domu, mogą mieć w tym domu odrobinę klimatu mazurskiego. Pan Paweł zapytał, czy cztery refy. Tak, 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 dokładnie. Ten zespół, mam nadzieję, że nie pomyliłem nazwy, dzisiaj odsłonił swoją gwiazdę w Alei Gwiazd Szantowych, właśnie tutaj w Ognistym Ptaku. I zapraszamy Was na kolejne transmisje. Piękny zachód słońca. Dzisiaj realizujemy przez całe Boże Ciało, nie tylko dzisiaj, multum transmisji z koncertów, z wydarzeń, z tego, co się dzieje na Mazurach. Serdecznie Was na nie zapraszamy. Pozdrawiam serdecznie. Karol, Mazury dwadzieścia cztery.